Dzień dobry, z tej strony Ewelina Piotrowska i witam na kanale Krystaliczny Strumień Świadomości, na którym inspiruję do poszerzania swojej świadomości. Dzisiejsze nagranie jest odpowiedzią na zapytania, które otrzymuję w temacie wody, a dokładnie różnych urządzeń, jak na przykład suszarka do wody, tak jest coś takiego, które mają energetycznie zmieniać strukturę wody, ulepszać ją. Należy takie urządzenie podtrzymać przez kilka chwil nad szklanką wody i wtedy woda zmienia swoją jakość. A więc zobaczmy, jak to wygląda od strony energetycznej. Zapraszam. I jak to wygląda od strony energetycznej, powiem krótko. Jest to odpustowe magic show. To się mocno klei do zakodowanej w nas rytualności, wierzeniowości, obrzędowości, tej całej takiej tęsknoty za magią. To wszystko jest mocno w nas wdrukowane, zaszczepione w istotę ludzką. Urządzenia tego typu są bliskie placebo. Coś tam działają, ale naprawdę w minimalnym stopniu. Bardziej wykorzystują zwrócenie, przekierowanie uwagi osoby, czyli aktu spostrzegania na to, czyli w tym przypadku na wodę, niż to urządzenie samo w sobie faktycznie działa. Bo pamiętaj, że Twoja energia podąża za Twoją uwagą i intencjonalnie to Ty swoją energią coś zmieniasz, sprawiasz, to Ty masz akt sprawczy. Nie zapominaj o tym. To urządzenie działa stricte na jakość wody, na jej strukturę. W minimalnym stopniu, ale coś tam się dzieje. Nic specjalnego, taka odpustowa tandeta. A więc dlaczego ludzie to kupują i się tym tak zachwycają? Odpowiedź jest prosta, no bo biznes musi się kręcić. Co jakiś czas trzeba wrzucić jakiś gadżet i zawsze się ktoś znajdzie, jakiś chętny, aby za to zapłacić. Ale jest to znowu krótkowzroczność, bo nie ma tam świadomości, że ta woda w szklance jest zanieczyszczona, że nie ma jakości, że jest to roztwór chemiczny, a nie woda. I żadne czary mary magicznym urządzeniem nad szklanką nie sprawi, że z tego szamba zrobi się źródlana woda. No nie możecie być aż tak naiwni. Przytomnie dotrzyj do sedna źródła sprawy, czyli chcę pić czystą wodę w najlepszej jakości, bo to wpływa na moje zdrowie i teraz zacznij szukać rozwiązań. Co ja mogę w tym temacie dla siebie zrobić konkretnie, jakie filtry zastosować i tak dalej, z jakiej dostępnej już technologii skorzystać. Ja nie dam Wam gotowca, bo ja nie sprzedaję, nie polecam i nie powiem Wam, to urządzenie jest najlepsze. No nie, sama korzystam z dostępnych opcji, bo one są. I teraz warto wybrać dla siebie najlepsze rozwiązanie. Użyj takiej technologii, takich filtrów, które spełnią Twoje wymagania. I tyle.
A nie kamuflowanie tego, że piję zanieczyszczoną wodę i nagle jak pomacham czymś tam nad nią lub wrzucę do niej kamienie szlachetne typu na przykład szungit lub ametyst, to nagle w cudowny sposób wszystkie chemiczne zanieczyszczenia z tej wody znikną. No bzdura, nic takiego się nie zadzieje. Z tego chemicznego roztworu, który płynie w kranie, nie zrobisz źródlanej wody. Jak nadmiar zanieczyszczeń w wodzie i zawarty w niej na przykład węglan wapnia zapycha ci żyły i masz objaw pod tytułem zwapnienie żył, to tak nadal będzie się działo. Jeśli nie zmienisz jakości wody, to nie zmieni się nic. Żadne magiczne urządzenie tego nie zmieni, nie sprawi, że metale ciężkie i chemia w wodzie nagle w cudowny sposób znikną, a woda zamieni się w czystą, źródlaną wodę. No nie! Najpierw zadbaj o jakość wody i dopiero wtedy możesz ją energetycznie modyfikować. Ale jak to będzie już czysta woda, nie chemiczny roztwór z kranu. Woda jest bardzo łatwo programowana, dlatego mamy wodę do picia butelkowaną i zaprogramowaną, to tak na marginesie. Ale ty też masz moc sprawczą i swoją intencją możesz sam zaprogramować wodę przed wypiciem. Na przykład na harmonię, częstotliwość harmonii. Polecam. A co w takim razie z tak popularnym szungitem? Działa, czy to też tylko placebo? Niestety jego sprawczość w usuwaniu zanieczyszczeń z wody jest też minimalna. Z tą różnicą, że jak wsadzisz kamień do wody, to działasz nie od zewnątrz, tylko od wewnątrz na tą wodę. Tylko taka różnica. Czy miedziany dzbanek. To wszystko ma minimalny zakres działania. Ale to nic nie robi z tą wodą mechanicznie, chemicznie, nie oczyszcza jej. Z gnojówki nie zrobi źródlanej wody. Dalej jak była brudna, tak nadal jest. Tylko że wchodzimy w niuanse strukturalne. Ale to moglibyśmy sobie tak robić, zmieniać jej strukturę, ale już po jej oczyszczeniu, a nie na tym roztworze chemicznym, który płynie w rurach. Przecież to na logikę można zauważyć, że to nie tak, nie ta kolejność. Podsumowując, wszystkie te gadżety magiczne usprawniające wodę mają sprawczość i jakość, ale do czystej wody. Wtedy wchodzimy w programowanie wody, zmianę jej struktury. Ale to, co ważne, to należy wrócić do podstaw, czyli oczyścić mechanicznie ten chemiczny roztwór, który płynie Ci z kranu, a dopiero potem możesz nadawać jakość energetyczną tej wodzie, zmieniać jej strukturę, klastrowość, ale to się musi odbywać na czystej wodzie. Podstawą jest czysta woda, H2O i kropka. Już więcej pożytku daje to, że woda z kranu odstanie załóżmy przez noc, bo ten chlor z niej może naturalnie wyparować, kryształ wody inaczej się układa, robi się mniej szkodzące, ale znowu jest to minimalne. Pamiętaj, że istota ludzka ma dużą moc sprawczą, niezależnie od stanu jej świadomości. I te wszystkie magiczne urządzenia do rytuałów bazują właśnie na wierzeniowości i naiwności ludzkiej. Ta sama wiara, która jest wykorzystywana do zwracania, ukierunkowania Twojej uwagi, czyli Twojej energii. To działa na tej zasadzie.
Czyli urządzenie nie ma żadnej magicznej mocy, tylko poprzez rytuał, na przykład przez to, że dane urządzenie musisz przez jakąś chwilę podtrzymać nad wodą, albo pomachać, albo nie wiem, no cokolwiek i skupić na tym swoją uwagę, to wtedy jest wykorzystywana Twoja własna moc sprawcza. To czerpie z Twoich naturalnych zasobów, z możliwości przekierowania własnej uwagi, a energia zawsze podąża za uwagą, i własnych zasobów na pośrednika, w tym przypadku właśnie na to dane urządzenie, i że niby to urządzenie robi to lepiej. No taka mistyfikacja, bo tak naprawdę Ty nie potrzebujesz żadnego pośrednika. A że zapomniałeś o tym, że masz taką moc, bo od zawsze byłeś rzucany na kolana i programowany, że jesteś tylko marnym pyłem, błagającym bóstwa, anioły czy inne istoty świetliste o zmiłowanie i tak dalej. Jest to wciąż manipulowane i wciąż wykorzystywane. To się dzieje od zarania dziejów, nic się nie zmienia, gadżety się tylko zmieniają. Ale mechanizm funkcjonowania, manipulowania, sterowania i kontrolowania istoty ludzkiej jest wciąż niezmiennie ten sam. I to cała tajemnica. A że ludzie w swej naiwności chcą magic show, no to mają. Oni potrzebują złotego panaceum, cudownej tabletki, remedium na wszystko. I od czasu do czasu zmienia się moda, zmienia się technologia i od szungitu do magicznych, elektrycznych różdżek, czy jak ta wspomniana suszarka do wody. Kiedyś były drewniane różdżki, teraz są elektryczne wraz z postępem technologicznym. Ale o ironio, taki mamy postęp w każdej dziedzinie naukowej, a nie mamy czystej wody do picia. Ona jest określana jako zdatna do picia, ale nie czysta. Woda ma być ekstremalnie czysta i wtedy dopiero można ją sobie polerować, czyli usprawniać energetycznie, zmieniać jej strukturę. Jak kiedyś nie było suszarek, szungitów, to wystarczała mentalna praca z wodą, świadoma intencja. I to ma taki sam efekt. Tylko odbywało się to bez pośredników, było uzależnione od kondycji istoty, zdrowia ciała, jego wibracji, dlatego efekt u każdego był inny, ale podstawą była czysta woda. Tak działa nasz naturalny elektromagnetyzm. Nie zapominaj, że jesteś istotą energetyczną w ciele ludzkim i twoja energia ma potężną moc. I to na tyle z mojej strony w tym temacie. Jeśli czuję, że mogę Ci w czymś pomóc, to oczywiście zapraszam do kontaktu, mail w opisie pod tym nagraniem. Dziękuję za Wasze lajki, udostępnienia i subskrypcje. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.